I tam. Ale gdzie jest? Jest. Muscle. No, Muscle. Nawet nie wiedziałem, zapomniałem, myślałem, że Flex. Muscle, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Czerwiec, numer dziewiętnasty. Bum, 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 bum. Na wstępie pozdrawiam i cieszę się, że powstała polskojęzyczna wersja Muscle Maga. Ble, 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 bli, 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 bli. Nie jesteśmy polskojęzyczną wersją Muscle Maga. Magazyn Muscle jest magazynem niezależnym, opartym o najświeższe, rzetelne i najbardziej wartościowe światowe i krajowe publikacje z dziedziny sportu, kulturystyki, odżywiania, w tym również materiały pochodzące z Muscle Maga. Nie będę czytać, bo mi się nie chce. Początkujący. Wiele z listów otrzymywanych przez redakcję zawiera pytania dotyczące treningu. W szczególności czytelnicy chcą znać szybszą metodę na uzyskanie dobrej jakości mięśni. Na początek musimy przypomnieć, że wszyscy różnimy się między sobą pod względem fizycznym i psychicznym. Istnieją jednak pewne stosunkowo dobre podstawowe zasady, które można zastosować u dziewięćdziesięciu dziewięciu procent początkujących osób, zakładając oczywiście, że cieszą się normalnym zdrowiem.
Ci z Was, którzy są nowi w kulturystyce, powinni albo znaleźć osobę, która już trenuje, albo instruktora w klubie, albo zastosować zasady opisane w dobrych książkach, magazynach, mus-, takich jak Muscle czy na wideo. Idealnym sposobem jest posiadanie kogoś, kto ma dużą wiedzę. Niestety nie wszyscy trenerzy mogą się tym pochwalić, by udzielił instruktażu oko w oko. A oto nasze wskazówki. Najprawdopodobniej cały program przeprowadzasz w czasie jednej sesji. Sesja ta, zgodnie z naszym punktem widzenia, powinna składać się z następujących elementów. Rozgrzewka dziesięć minut na rowerku stacjonarnym albo na stopniu. Przysiady, jedna seria piętnaście do dwudziestu powtórzeń. Uginania podudzi, jedna seria piętnaście powtórzeń. Wyciskania sztangielek w pozycji siedzącej, jedna seria piętnaście powtórzeń. Wiosłowanie w opadzie tułowia, jedna seria piętnaście powtórzeń. Wyciskania na ławce płaskiej, jedna seria dziesięć do dwunastu powtórzeń. Wspięcia na palce stojąc, ćwiczenia na łydki, jedna seria dwadzieścia powtórzeń. Skłony normalne, jedna seria piętnaście do dwudziestu powtórzeń. Uginanie przedramion ze sztangą, jedna seria dwanaście powtórzeń. Prostowanie na tricepsy, jedna seria piętnaście powtórzeń. Powyższy program nie powinien zająć dłużej niż pół godziny i może być robiony co drugi dzień. Można robić sobie dwa dni przerwy, jeśli ktoś sobie tego życzy. Jeśli chodzi o odżywianie, należałoby starać się, aby posiłki były oparte o następujące produkty: płatki owsiane, kurczak, Indyk, ryba, ryż, ziemniaki, warzywa, owoce, chude mleko, białka z jajek. Należy unikać, z wyjątkiem rzadkich okazji, jedzenia szybkich potraw jak parówki, bogate sosy, ciągliwe desery, cukierki, tłuszcze, masło, ser, napakowane cukrem ciastka, frytki, hamburgery i inne ciężkie, smażone potrawy, chipsy ziemniaczane, lody, cukrowe dżemy, galaretki czy syropy. Łapiecie, o co w tym chodzi? Naturalnie w miarę robienia postępów należy dodać serii, ale nie wolno się z tym spieszyć. Po trzech czy czterech tygodniach powinno się robić po trzy serie każdego ćwiczenia, a po paru miesiącach będzie się robić cztery do pięciu serii, ale nic poza to. Do dzieła! pięćdziesiąt lat starań. Nie, leczenie utraty pamięci. Nie. Geny z pomocą. Naukowcy wierzą, że odkryli fontannę młodości w postaci genu, który po wstrzyknięciu bezpośrednio do mięśni szkieletowych zabezpiecza je przed procesem starzenia się, a nawet przywraca starym mięśniom ich młodzieńcze rozmiary i wigor. Brzmi to jak bardzo dobra wiadomość. Jak dotąd ten genetyczny trik przynosił rezultaty jedynie u myszy. Ale wyniki są jak, e, tak wyraźne, stałe i bez zarzutów i wolne od niechcianych konsekwencji, że naukowcy planują wypróbowanie metody na ludziach tak szybko, jak to tylko uzyskają zgodę Urzędu Federalnego. Dla mięśni szkieletowych jest to dosłownie fontanna młodości, powiedział Lee Sweeney z Uniwersytetu Pensylwanii w czasie wywiadu przeprowadzonego na krótko przed zaprezentowaniem wyników w czasie naukowego spotkania w San Francisco. Naukowiec Powiedział, że badania powinny doprowadzić do odkrycia całego szeregu nowych możliwości dotyczących procesów starzenia się ludzi i zapobiegania chorobom, chroniąc mięśnie przed osłabieniem, które nieuchronnie towarzyszy starzeniu się, powstrzymując lub spowalniając dewastacje spowodowane chorobami, jak niektóre typy zanikowej dystrofii mięśni i możliwe, że nawet odmładzające serce. Możliwe jest, że będziemy w stanie zapobiegać utracie mięśni powodowanej starzeniem się i znacznie poprawić zakres zdrowia ludzi. Powiedziała Ania McCormick z Instytutu Badań nad Starzeniem, który pomógł w finansowaniu badań. Musimy zwracać uwagę na takie sprawy jak skutki uboczne i etyka. Ale to wcale nie pomniejsza naszej ekscytacji tym, że będzie można interweniować w sprawy starzenia się. Zostaw mnie. Czy masz problemy w klubie z ludźmi, którzy przeszkadzają? By trening był skuteczny, musimy się skupić, skoncentrować i być zajętym. Czasami nie potrzebujemy żadnego innego towarzystwa, jak tylko samego siebie. Voila. Świetnie, po prostu świetnie. To nie oznacza, że nie możemy dzielić się uwagami z innymi członkami klubu, ale nie chcemy wdawać się w długą konwersację. Mocno zaangażowani kulturyści są szczególnie uczuleni na różnego rodzaju rady, uwagi i ogólną rozmowę. Poniżej podajemy delikatne i niezbyt delikatne metody, by zostawiono nas samym sobie.
Miej przy sobie Walkmana. Któż z Was ma Walkmana? Jeśli ktoś zacznie do Ciebie mówić, masz pretekst do kompletnego ignorowania tej osoby, albo po prostu wskaż na słuchawki. Nigdy nie przeceniaj siły okularów przeciwsłonecznych. Gdy ludzie nie mogą nawiązać kontaktu wzrokowego, bardzo często nie będą skłonni do wszczynania rozmowy. Gdy ktoś przeciąga konwersację, wskaż na zegarek i powiedz: pozostało mi już tylko dziesięć minut na trening. Muszę wkrótce wrócić do biura. Jeśli ktoś ma zamiar wszcząć rozmowę, pokiwaj głową, uśmiechnij się półgębkiem, ciężko oddychaj i nie odzywaj się. Przechodź od stanowiska do stanowiska ze spuszczoną głową. Jeśli idziesz do toalety czy do biura, sali, idź szybko. Zastosuj język ciała, wskazując na powagę i intensywność treningu, co odstraszy nawet najbardziej upartych rozmówców. Spróbuj radykalnej strategii prawdy. Wiesz co, naprawdę nie mogę rozmawiać, muszę skoncentrować się na treningu. Wyciskanie sztangi, wąski chwyt na triceps wąski jest taki, jaki jest szerokość barków.
Lubię widok płaczących dorosłych mężczyzn. To nie z powodu pieniędzy, to z powodu zwycięstwa. Na pewno Ronnie Coleman był szczęśliwy z powodu zdobycia nagrody pieniężnej na ostatnim mister On, ale to sama wygrana tytułu spowodowała, że ten teksański policjant się rozpłakał. Płacz nie jest aż tak złym wyrazem emocji. Zapytajcie Mustafa Hassainena, kulturysty wagi ciężkiej, który wygrał swoją kategorię w czasie Mistrzostw Świata I F B B mister Universe rozgrywanych w Turcji. Podczas odczytywania wyników Mustafa spoglądał w górę z prośbą o pomoc. Zwycięstwo kategorii wagowej superciężkiej jest Tadam Mustafa Hassainen. To wystarczyło. Gdy podniósł do góry rękę w geście zwycięstwa, z oczu potoczyły się łzy. Jak twierdzą świadkowie, wiele osób na widowni dzieliło emocje ze zwycięstwa Mustafa w ten sam mokry sposób. Łzy w momencie zwycięstwa są objawem człowieczeństwa. To ładnie o tobie świadczy, Mustafa. Potas na zdrowie. Specjaliści od zdrowia zgadzają się, że dzienne spożycie właściwej ilości potasu jest dobre dla naszego zdrowia. Potas pomaga obniżyć ciśnienie krwi, zmniejsza ryzyko wylewu krwi do mózgu, utrzymuje równowagę w mięśniach i zapobiega ich drętwieniu. Powołując się na New England Journal of Medicine, powiększenie o czterysta miligramów ilości spożywanego potasu łączyło się z czterdziestoprocentowym spadkiem śmiertelności spowodowanej wylewem krwi do mózgu.
Jednym z powodów jest to, że potas pomaga w obniżeniu poziomu sodu w organizmie. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie w Kalifornii w Szkole Medycyny Uniwersytetu Cambridge wykazały, że gdy ludzie spożywają więcej potasu, zwiększa się wydzielanie sodu z organizmu, stąd spadek ciśnienia. Właściwa dawka potasu zależy od indywidualnego poziomu aktywności fizycznej. Idealna rekomendowana dawka dzienna potasu wynosi dwa tysiące siedemset do trzy i pół tysiąca miligramów, ale u poważnych kulturystów i osób pracujących w wysokiej temperaturze poziom potasu szybko się obniża i muszą oni uzupełniać jego zapasy ilością pięć tysięcy sześćset miligramów. Ilości powyżej tej liczby i poniżej tysiąca ośmiuset siedemdziesięciu pięciu miligramów są niebezpieczne. Zbyt dużo potasu może spowodować zakłócenia natury psychologicznej, zakłócenia, skrócenia oddechu, poddenerwowanie, uczucie przemęczenia i problemy z pracą serca, co może skończyć się nagłym zgonem. Znawcy polecają pozyskiwanie sodu ze źródeł pochodzenia naturalnego, a nie z suplementów. Najlepszym sposobem jest spożywanie bogatych w potas potraw i napojów. Nie grozi przy tym niebezpieczeństwo przedobrzenia z ilością. Istnieje wiele możliwości, które pozwalają przeciętnej osobie na zaspokojenie dziennych potrzeb, jeśli włączy ona pięć czy sześć porcji do swojego sposobu odżywiania. Poniższa lista przedstawia tuzin źródeł, spożycie których dostarcza czterysta lub więcej miligramów potasu.
Pół kantalupy, rodzaj melona, dziewięćset miligramów. Jedna szklanka łososia z puszki, osiemset sześćdziesiąt miligramów. Jeden duży pieczony ziemniak, osiemset miligramów. Jedna papaja, osiemset miligramów. Jedna szklanka gotowanego szpinaku, pięćset pięćdziesiąt miligramów. Jedna szklanka gotowanych pieczarek, pięćset pięćdziesiąt miligramów. Jedna szklanka brukselek, pięćset miligramów. Jedna szklanka tuńczyka, pięćset miligramów. Jedna szklanka soku pomarańczowego, pięćset miligramów. Jednej średniej wielkości banan, czterysta pięćdziesiąt miligramów. Półtora szklanki kapusty, czterysta miligramów. Osiem szklanek wody zmiękczonej kryształkami potasu, czterysta miligramów. W tym ostatnim wypadku ilość potasu zależy od twardości wody, na przykład sto dwadzieścia pięć miligramów potasu znajdować się będzie w ćwierć litra wody o twardości dziesięć ziaren na cztery i pół litra wody, podczas gdy trzysta siedemdziesiąt pięć miligramów w wodzie o twardości trzydzieści ziaren. Gotowanie używając wzbogaconej potasem wody i wyeliminowanie dodatku sodu jest metodą na dodanie tej odżywki do dziennej dawki bez utraty właściwego smaku. Inne porcje pokarmowe dostarczające między dwieście a trzysta miligramów potasu to jedna szklanka soku jabłkowego albo mleka, pół szklanki gotowanych buraków, jedna szklanka truskawek, jarzyn lub soku grejpfrutowego, szklanka gotowanej soczewicy lub fasoli lima, dwie szklanki kostek arbuza, piętnaście świeżych wiśni, dziewięćdziesiąt gramów gotowanej chudej wołowiny, wieprzowiny, kurczaka lub flądry. Ludzie przeważnie zaspokajają potrzeb na potas z powodu spożywania zbyt małej ilości owoców i warzyw i nadmiaru przetworzonych i gotowanych posiłków.